Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i lecimy dzisiaj z ostatnio zapowiadanym, tak jak obiecałem, po kilku dniach, w zeszłym tygodniu, po kilku dniach przyszła klawiatura Logitech G dziewięćset dziesięć. Mam pudełeczko, dostaniemy się do niego. G dziewięćset dziesięć Orion Spark. Tak wygląda. <laughs> Tu trochę feature'ów opisanych. Jakiś tutaj jeszcze obrazek klawiszy. Gdzieś tu mamy kodzik. Jest. Kodzik to będzie ten, to w tą stronę, dziewięćset dwadzieścia zero zero sześć cztery dwa jeden. O, ten mamy ostrość. Ostrości przybywaj. O! Jest. No, także tak wygląda. Zaglądamy. I pudełeczko się prezentuje wewnętrzne tak. Mamy dodatkowe pudełeczko. Wysuwane. Bardzo ładne. O, jakie fajne. W środku jeszcze gąbeczki do podtrzymania. Niezłe. Chwali się. No i klawiaturka. Wow, wygląda. Wow! Wygląda nieźle. Dobra, już pokazuję. <laughs> Matowy plastik. Tak wygląda, jakby był gumowany trochę, ale nie jest. Ale fajnie, bo odcisków palców nie będzie. Ale wygląda kozacko, naprawdę. Podoba mi się. Z wyglądem mi się podoba. I wydaje mi się, że jest chyba mniejsza niż mi, niż na obrazku się wydawało, że będzie. Posłuchajcie klawisza. Nic nie gadam. Także fajnie. Fajnie ją czuć. Już wyciągamy, obejrzymy. Z bliska. Klawisze. Wygląda ładnie. Profilowane klawisze. Ciekawe, jak się na tym będzie pisało bezwzrokowo, bo są takie bardzo, bardzo profilowane. Tutaj co mamy na górze? Do, podtrzymkę do e, G S M A. Tutaj jakieś pewnie podświetlania, wielkości i tak dalej. Tu przyciszanie, podgłaśnienie, znaczy miód, podgłaśnienie, tu jakieś funkcyjne, multimedialne. Tutaj jakieś memy jeszcze mamy dodatkowo malutkie. Tu oczywiście jeszcze jakieś makra. I tu makra dodatkowo. No i co? I podkładka. Dwie są, od razu zaznaczam. Jedna jest taka mała, dla mniejszych rączek, no bo jak ja położę swoje W S A D, to moja ręka trochę spada. Ale można Ją, wydaje mi się, w jakiś prosty sposób wypiąć. O, ciach, ciach, dobra. Tu jest druga, trochę większa. I ją można sobie tu wpiąć. O, tak. No, już trochę lepiej, nie? Już ta ręka będzie leżała. Już oparcie będzie tutaj. Także fajnie tutaj wygląda z tej strony. Tak, a może jeszcze Wam pokażę, jak wygląda bez. <laughs> Goła. O. No. Takie ożebrowanie, że tak powiem. Kabelek. Kabelek surowy w cudzysłowie, bez oplotu. O, nie taki gruby jak na przykład w przypadku mojego Corsaira. Wtyczka czarna, nie niebieska. A z tyłu, co mamy z tyłu? Naklejeczka, mamy ostrość jako taką. Możecie popatrzeć, możecie, dobra. Tutaj guma duża pod tym. A nóżki, tak. Tu guma, tu guma, tu duża guma, tu jeszcze mała gumka, tu duża guma i nóżki. Czułem pod palcem, że też są tu podgumowane obie. Także fajnie. Tutaj takie na palce uchwyty, <laughs> tylko trochę ostre i można sobie przeciąć palcem. Może nie, bez przesady. Przeciąć się nie da. Co tu jeszcze mamy? Nic więcej. Tylko plastik i książeczkę. I to wszystko. Także klawiaturka prezentuje się <coughs> bardzo ładnie. Nie powiem. Jakość wykonania, można powiedzieć, jak u Logitecha. Naprawdę wszystko ładnie, pięknie wygląda. No ciekawy jestem, jak będzie działać. Już nie mam za bardzo czasu jej sprawdzić, więc nic Wam tu nie powiem więcej. To tylko unboxing. Może jak już się właściciel da namówić na założenie kanału, <laughs> to coś Wam więcej powiem. Jest entuzjastą, tak naprawdę wybrał sobie praktycznie cały ten zestaw. Ja go tylko zatwierdziłem. Coś, coś tam powymienialiśmy, jakieś bzdety, ale tak, zestaw był praktycznie przez niego zaprojektowany. A projektował go na podstawie materiałów, które robię, więc fajnie. Właśnie po to je robię, żebyście z nich mogli korzystać. <laughs> Także to by było na tyle. Przyglądaliśmy się klawiaturze Logitecha G dziewięćset dziesięć Orion Spark. No i co, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć! Szakal out!